Konsultanci infolinii Zakładu Ubezpieczeń Społecznych przeprowadzają codziennie średnio sześć i pół tysiąca rozmów tylko w sprawie samych świadczeń chorobowych w związku z koronawirusem. ZUS wzmocnił swoją infolinię i uruchomił trzy nowe numery telefonów obsługiwanych przez ekspertów. Klienci mogą dzwonić na dodatkowe numery od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej do piętnastej. Telefon numer dwadzieścia dwa dwieście dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt siedem zero jeden. Dzwoniąc pod ten numer, każdy może uzyskać informacje na temat obsługi w sprawie świadczeń z powodu poddania się kwarantannie lub izolacji, a także na temat obsługi w sprawie zasiłków opiekuńczych na czas opieki nad dzieckiem w związku z zamknięciem żłobka, klubu dziecięcego, przedszkola lub szkoły. dwadzieścia dwa dwieście dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt siedem zero dwa. Drugi uruchomiony numer to kompleksowa obsługa w sprawie wsparcia dla przedsiębiorców. I dwadzieścia dwa dwieście dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt siedem zero trzy to obsługa w sprawie odwołanych badań lekarskich i rehabilitacji leczniczej. Nadal działa także ogólna infolinia ZUS pod numerem dwadzieścia dwa pięćset sześćdziesiąt szesnaście zero zero. Infolinie te konsultanci obsługują w godzinach od siódmej do osiemnastej w dni robocze. W związku z sytuacją epidemiologiczną wywołaną koronawirusem i aby zapewnić bezpieczeństwo klientom i samym pracownikom, Zakład Ubezpieczeń Społecznych ograniczył obsługę w swoich placówkach. Zachęcamy do kontaktów z nami za pośrednictwem telefonu lub internetu. Można wysłać maila lub skorzystać z platformy usług elektronicznych ZUS. Klienci zakładu mogą przesłać pytania także e-mailowo pod adres cot małpa zus kropka p l lub przez formularz zapytania ze swojego profilu na platformie usług elektronicznych ZUS. We wszystkich placówkach ZUS wyodrębniliśmy strefy, w których każdy może samodzielnie złożyć wnioski bez kontaktu osobistego z pracownikami zakładu. Takie rozwiązanie ma na celu zwiększenie poziomu bezpieczeństwa i obsługę spraw w sposób niezakłócony. Na stronie internetowej zus kropka p l są też numery telefonów do doradców do spraw ulg i umorzeń w oddziałach ZUS i można u nich uzyskać wsparcie dotyczące odroczenia płatności składek lub rozłożenia zadłużenia na raty.